Cette semaine, j'ai découvert que la mot polonaise, la mot polonais, kac, est la gueule de bois en français. Et c'est très bizarre parce que ça signifie morda z drewna. Et ChatGPT m'a dit que euh, c'est parce que dans cette période, euh, notre tête est comme de bois. C'est très bizarre pour moi. Et bon, c'est tout, c'est parti. To właśnie był mój francuski po piątym tygodniu nauki. Uczę się go samodzielnie, sześć godzin dziennie. Oto co takiego robiłem w tygodniu numer pięć. Przez pierwszą godzinę robię lekcję M R M, następnie przez półtorej godziny uczyłem się gramatyki, a następnie przez resztę dnia przez trzy i pół godziny robię input, czyli wprowadzanie języka do swojej głowy, przez lekcję książka, czytanie książki i oglądanie YouTube'a. Omawiając pokrótce każdą lekcję, jeżeli chodzi o lekcję M R M, to jest to mówienie samemu do siebie z notowaniem. Mówię, odpowiadam na pytania, a kiedy natrafiam na myśl, której powiedzieć nie potrafię, sobie ją notuję, a później się tego uczę. Następnie przez półtorej godziny uczę się gramatyki. I w tym tygodniu moja nauka gramatyki była dłuższa o pół godziny niż zwykle. Zazwyczaj uczę się jej godzinę dziennie, a w tym tygodniu było półtorej godziny. Dlaczego? Ponieważ w tym tygodniu natrafiłem na takie zagadnienia gramatyczne, w zasadzie one się kum-, kumulowały przez te wszystkie poprzednie tygodnie, zagadnienia gramatyczne, które chciałbym przerobić. Ponieważ wszystkie te zagadnienia, które warto przerobić, które chciałbym przerobić, układałem sobie na początku, zanim wystartowałem z językiem francuskim, ale w trakcie wyszły nowe, nowe rzeczy, które uważam, że nie jestem w stanie ogarnąć w dwie minuty, w pięć minut z czatem G P T i chcę poświęcić na to całą lekcję. Zagadnienie typu dlaczego czasem wstawiamy D, czasem du, czasem de la i tak dalej, to chciałem sobie bardzo mocno pogłębić i porobić dużo ćwiczeń, takich typowo już takich klasycznych ćwiczeń gramatycznych na ten temat. Kolejne zagadnienie, dlaczego z niektórymi czasownikami łączymy D, a dlaczego z innymi czasownikami łączymy A, a dlaczego jeszcze z innymi łączymy je z K i tak dalej, i tak dalej, tego typu zagadnienia. No i w tym tygodniu ja sobie przerabiałem, oprócz moich normalnych zagadnień, na końcu przerabiałem sobie jeszcze pół godziny nowego zagadnienia i w ten sposób wyszło półtorej godziny. Poza tym uważam, że w tym moim procesie nauki środek właśnie, piąty tydzień, szósty tydzień, siódmy tydzień, te środkowe tygodnie są najlepszym momentem na naukę gramatyki. Nie początkowe, ponieważ tam jeszcze zbieram cały input, wprowadzam francuski do swojej głowy i chcę mieć jakąś bazę, żebym miał, żebym jak uczył się gramatyki, miał takie wrażenie, a okej, ja to już słyszałem tysiące razy i faktycznie tak jest, tak może być, okej, faktycznie. Z kolei nie chcę się uczyć gramatyki również bardzo mocno pod koniec, ponieważ pod koniec to już jest etap takich, wiecie, ostatnich szlifów tego diamentu językowego w języku fra- języka francuskiego, a nie momentu, gdzie uczę się nowych rzeczy, tylko bardziej już szlifowanie. Dlatego środkowe tygodnie są idealnym momentem na naukę gramatyki, przynajmniej z mojej perspektywy. I mam dla Was takiego tipa, jeżeli uczycie się dużo gramatyki, powiedzmy godzinę dziennie, półtorej godziny dziennie, I ta wasza nauka gramatyki to są nowe zagadnienia. Tak jak ja robię, że nie uczę się jednego zagadnienia przez półtorej godziny, tylko raczej opanowuję trzy zagadnienia pokrótce, przez pół godziny, pół godziny, pół godziny, a następnie później sobie ewentualnie wracam do tych zagadnień następnego dnia i tak dalej, i tak dalej. Czyli nie jedno zagadnienie, ale trzy. I tip jest taki, żeby oddzielić te zagadnienia, te lekcje jakąś inną lekcją. Na przykład czytaniem książki, na przykład oglądaniem YouTube'a, albo w ogóle zrobieniem sobie pauzy, tak jak ja robię na przykład między pierwszą a drugą lekcją, idę na śniadanie. I w ten sposób mam pauzę, głowa odpoczywa, pozwalam przemielić te nowe informacje głowie. Tak samo między drugą a trzecią sesją mam pauzę na pół godziny czytania książki, żeby również pozwolić sobie, pozwolić swojej głowie odpocząć i przygotować się na nową rzecz. Bo gdybym miał tak od razu, za pstryknięciem palca przełączyć się z trybu skupienia, bo nauka gramatyki tego wymaga, jednego zagadnienia na tryb skupienia od razu na drugie zagadnienie, to byłoby to trudne i robienie sobie pauzy jest fajnym tipem. Kolejny tip do nauki gramatyki. Czasami, kiedy uczymy się gramatyki, nie musimy faktycznie opanować danego zagadnienia. Nawet jeżeli przerabiamy jakieś zagadnienie i pod koniec lekcji nie do końca je opanowaliśmy, nie umiemy tego nagle automatycznie z tego korzystać, a tak się będzie zdarzać w większości przypadków, to to nie jest jeszcze lekcja zmarnowana, to nie znaczy, że coś zrobiliśmy źle, to jest normalne. Tak jak ja opanowałem, mniej więcej sobie ogarnąłem, ok, te czasowniki łączą się z D, dlatego, bo to, to i to i to, te czasowniki łączą się z tego, bo to i to i to i to i mniej więcej sobie porobiłem jakieś skojarzenia, żeby to zapamiętać. I podejrzewam, że następnego dnia już nie pamiętałem w większości z tego i to jest ok. Celem tej lekcji gramatyki, takim celem pierwszorzędnym powiedzmy, że jest właśnie opanowanie tej reguły, zapamiętanie tego i korzystanie z tego automatycznie. Natomiast takim celem drugorzędnym jest stanie się świadomym tej reguły. Ponieważ tą regułę gramatyczną, którą właśnie teraz przypomniałem, ja bym ją opanował, ale być może za kilkanaście tygodni dopiero wprowadzanie języka francuskiego do swojej głowy tak automatycznie. Przez to, że sobie zrobiłem takie tutaj skojarzenia, takie tam, tutaj skojarzenia do tego, do tego i do tego, tutaj sobie nauczyłem się pewnych rzeczy na pamięć, to zasiałem ziarno świadomości tej reguły. I co mam na myśli przez to? Mam, mam na myśli przez to, że czasami nie trzeba opanować, czasami warto zasiać ziarno y, świadomości tej reguły gramatycznej i później będziemy bardziej nastrojeni na wyłapywanie tej reguły z treści, z książek, z filmów, z YouTube'a i tak dalej. Więc to jest fajna rzecz, ponieważ kiedy nie jesteśmy świadomi jakiejś reguły, że ona w ogóle istnieje, że tutaj czasowniki te łączą się z tym, bo dlatego, że to, a te z tym, bo dlatego, że to, to jesteśmy ślepi na to w tekstach, w słuchaniach i tak dalej. A kiedy jesteśmy w miarę tego świadomi, że coś takiego występuje w ogóle, że jak, albo jakiś inny czas w ogóle istnieje, to później czytając teksty zauważamy to i mamy takie wrażenie, a uczyłem się tego, okej, to jest to, to, to i tak dalej, i tak dalej. Polecam również uczyć się gramatyki nie tylko pod opanowanie reguły, ale również fajnym celem jest stanie się świadomym tej reguły, żeby później wyłapywać to z treści i finalnie, finalnie po pewnym czasie to opanować dzięki właśnie tej treści, a nie dzięki temu, że uczyliśmy się czegoś na pamięć. Tyle jeżeli chodzi o naukę gramatyki. Następnie przez resztę dnia, tak naprawdę przez większość dnia, przez trzy i pół godziny robię input, czyli wprowadzanie języka francuskiego do swojej głowy przez lekcję książka YouTube. Czym się charakteryzują te lekcje? Kurczę, chyba tutaj nie ma za bardzo o czym mówić. Czytam książkę, oglądam YouTube, kropka. Oczywiście można to bardziej rozwinąć i na przykład tak jak książkę rozwijałem bardziej w poprzednim odcinku na tym kanale. Natomiast tak wygląda moja codzienna rutyna, czyli M R M, gramatyka, input. Natomiast chciałbym w tym tygodniu, w tym odcinku wspomnieć jeszcze o takiej dodatkowej lekcji, którą robię czasem, nie zawsze. Jest to lekcja tak zwana lekcja bez agendy. Robię ją średnio co dwa tygodnie w sobotę, więc nie jest to coś, co uwzględniam w tej codziennej rutynie. Raczej jest to taka lekcja, która em, rotuje. Czasem ją robię, czasem jej nie robię i tak dalej, w zależności od tego, ile mam notatek w ciągu tygodnia. I już tłumaczę, o co chodzi. Lekcja bez agendy, jak sama nazwa mówi, nie ma agendy. Czyli siadam do komputera, mam teraz pół godziny lekcyjne i nie wiem, co będę robił. I jest to jak najbardziej dobra rzecz, ponieważ moja rutyna w ciągu dnia jest taka, nie powiem wymagająca, ale taka ułożona bardzo. Czyli jak ja oglądam YouTube, no to oglądam YouTube. Jak czytam książkę, no to czytam książkę. I oczywistym jest, że sprawdzam sobie na bieżąco pewne rzeczy, które mnie zaciekawią. Jakiś zwrot, jakieś słowo. Sprawdzam sobie to. Mam odpalonego cały czas czata G P T i codziennie zapisuję długą, długą stronę yy, takiej mam konwersacji z czatem G P T, który mi coś tłumaczy, a ja go pytam. Więc to robię na bieżąco. Natomiast są takie zagadnienia, które, nie wy-, które wymagają od nas tego, że żeby poświęcić tam przynajmniej te pięć, sześć, siedem, osiem, więcej minut, żeby je faktycznie opanować. I takie zagadnienia sobie zawsze zapisuję. Czyli uczę się w ciągu tygodni i mam otwarty również notatnik, gdzie zapisuję sobie właśnie tego typu rzeczy. Takie trudniejsze zagadnienia, może nawet niekoniecznie trudniejsze, ale takie zagadnienia, które wymagają poświęcenia więcej czasu. Takim przykładowym zagadnieniem może być jakiś zwrot ciekawy, który chciałbym sobie rozwinąć i więcej przykładów na jego temat opanować. Ciekawym taką notatką może być też zdanie, które ciężko wymówić, albo słowo, które ciężko wymówić. Pamiętam, zanotowałem sobie takie zdanie, nawet je sobie przygotowałem w pewnym momencie, nie w tym tygodniu, ale wcześniej. Vous venez de me le demander. To znaczy, ty właśnie się mnie zapytałeś o to. Vous venez de me le demander. I pamiętam, jak miałem problem z przeczytaniem tego szybko, no bo spróbujcie sobie to przeczytać. Vous venez de me le demander. <laughs> I ćwiczyłem wymowę tego. Dlaczego ćwiczyłem wymowę tego? Nie żeby później używać tego zdania, tylko żeby później, kiedy natrafię na podobne zdanie, żeby było mi prościej, ponieważ się przyzwyczaiłem do wymowy takich D, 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 W V N, D M L, D B D. Dokładnie tak. Więc to może być jedna z notatek, które sobie notuję i później podczas takiej właśnie lekcji bez agendy odhaczam wszystkie te notatki. Mam otwartą listę notatek i odhaczam je z czatem G P T. Wklejam notatkę do czata G P T i mówię, wytłumacz mi tą regułę gramatyczną, wytłumacz mi to zagadnienie, podaj mi więcej przykładów z tym zwrotem i tak dalej, i tak dalej. Tak by the way, na marginesie, polecam Wam korzystać z czata G P T Premium, bo czat G P T darmowy ma tam wersję trzy i pół chyba, korzysta z modelu trzy i pół obecnie na stan dzisiejszy. I kurczę, ja osobiście ucząc się języka nie mógłbym sobie pozwolić na to, że czat G P T robi błędy, a nie ufam wersji trzy i pół, że on coś tam językowo będzie czasem przekręcał. W wersji premium czat G P T cztery o robi o wiele mniej błędów, jest bardzo dokładny i jest po prostu bardzo dobry, jestem bardzo zadowolony ucząc się języka obcego z czatem G P T cztery o, modelem cztery o, który jest w wersji premium tylko dostępny. Oczywiście, że robi błędy, oczywiście, że czasem coś zdarzy mu się pomylić, raz na trzydzieści przypadków, raz na czterdzieści przypadków coś pomyli i warto czasem zachować właśnie taki dystans, ale jednak w zdecydowanej, zdecydowanej większości czat G P T ma rację, zwłaszcza kiedy mówimy o nauce języków obcych, które są niejako mocną stroną, jak nie najmocniejszą stroną modelu językowego, jakim jest czat G P T. Nauka właśnie języka, opanowanie języka w idealnym, idealnym tonie, zwłaszcza przynajmniej jeżeli chodzi o ten pisany. Idea, opanowanie struktur gramatycznych, umiejętność wytłumaczenia tych struktur gramatycznych. Zawsze mogę go poprosić, żeby wytłumaczył coś łopatologicznie. A czasem jeżeli chcę się na, naprawdę mocno wgryźć w temat, mówię mu, wytłumacz mi wszystko odnośnie na przykład tego czasu i tak dalej, i tak dalej. Polecam czata G P T i niepłacenie za premium czata G P T, kiedy uczymy się dużo, bo jeżeli uczymy się mało, to jeszcze spoko, jeszcze przejdzie, ale kiedy uczymy się dużo, to niepłacenie za premium czata G P T tych osiemdziesięciu złotych miesięcznie, to jest trochę tak jak parko-, wiecie, parkowanie dwa kilometry dalej, żeby zaoszczędzić trzydzieści złotych, ale przez to musimy iść z buta godzinę w jedną i w drugą stronę. Nie opłaca się po prostu. Czasem lepiej zaoszczędzić czas, mieć pewność, że model językowy jest lepszy, dobry, szybko działa i nie popełnia błędów. No i tyle. Oczywiście, jeżeli uczymy się mało, to darmowa wersja czata G P T oczywiście wystarczy i oczywiście, kiedy mówię czat G P T, mam na myśli ogólnie modele A I, jakieś te Gemini, Claude i tak dalej, ale ja korzystam z czata G P T z przyzwyczajenia. Ostatnia ważna rzecz, którą chcę powiedzieć odnośnie tej lekcji bez agendy, jest to, żeby nie robić samych lekcji bez agendy, ponieważ potrafię sobie wyobrazić osobę, która uczy się języka obcego i za każdym razem jak siada do komputera zastanawia się, okej, Nie mam agendy, co ja bym tutaj teraz porobił? Uważam, że lepszym pomysłem jest stworzenie sobie jakiegoś planu, jakiejś rutyny, przynajmniej to nie musi być nic skomplikowanego, ale ułożone to ułożone i wiemy, czego się trzymać, siadamy do komputera, wiemy, co mamy robić. I później ewentualnie sobie to modyfikujemy z tygodnia na tydzień, ale nie modyfikujemy sobie dlatego, bo na przykład nie chce nam się wykonać jakiejś lekcji. Oczywiście wiadomo, czasem można sobie coś zmodyfikować, ale generalnie trzymamy się naszej rutyny. A gdybyśmy chcieli robić takie tylko takie lekcje bez agendy, że wiecie, siadamy i hmm, co ja będę teraz tutaj porobił? Hmm, porobię sobie tutaj teraz hmm, YouTube'a, bo wiatr wieje dzisiaj z zachodu. A następnego dnia wiatr wieje ze wschodu, to porobię sobie tutaj trochę mówienia. I ten plan jest taki bez ładu, bez składu. Lepiej sobie to ułożyć, lepiej sobie to uporządkować. Takie przynajmniej jest moje przemyślenie, żeby nie robić samych lekcji bez agendy. Tyle jeżeli chodzi o lekcje bez agendy. Być może Was to zaciekawiło, być może to uwzględnicie w planie. Jeżeli uczycie się dużo, polecam. Tak dwie, trzy godziny dziennie, godzina dziennie też można to wrzucić raz na dwa, trzy tygodnie. Jeżeli uczycie się na przykład pół godziny dziennie albo raz w tygodniu po półtorej godziny, no to nie widzę sensu korzystania z tej lekcji, ponieważ uczycie się mało i na bieżąco ten progres jest bardzo wolny taki i raczej nie zbieracie dużo takich rzeczy, których warto, chcecie sobie przerobić i przerabiacie je na bieżąco. Dlatego przy takiej nauce pół godziny dziennie albo raz w tygodniu po półtorej godziny, albo dwa razy w tygodniu po półtorej godziny raczej nie widzę sensu na lekcji bez agendy, ale jeżeli uczymy się dużo, jak najbardziej jest to fajna lekcja. Tyle jeżeli chodzi o lekcję bez agendy. Teraz ostatnim punktem w tym odcinku będzie plan na przyszły tydzień. I tutaj Was nie zaskoczę, ponieważ w przyszłym tygodniu plan będzie taki jak zwykle. Przez półtorej godziny robię lekcję M R M, następnie przez godzinę uczę się gramatyki, następnie przez trzy i pół godziny robię input, czyli wprowadzanie języka francuskiego do swojej głowy. I tutaj mamy książkę, YouTube, więc nic się nie zmienia. Natomiast co się zmienia, to to, że w czwartek w tygodniu numer sześć mamy co? Mamy środek nauki, dokładnie tak i bardzo się cieszę, ponieważ jest to duży kamień milowy. Szczerze, te sześć tygodni minęło szybciej niż myślałem, ale też nie powiem, że było łatwo. Nie powiem, że było fajnie, łatwo wytrwać sześć godzin, zwłaszcza te ostatnie <laughs> godziny są czasami trudne, kiedy robimy je o dziewiętnastej, dwudziestej. Tak. Natomiast nieważne, w czwartek wypada środek mojej nauki i to znaczy, że przez pierwsze pół tygo-, przez, prze-, przez pierwsze pół dnia, czyli przez trzy godziny, czyli w sumie dużo, będę uczył się języka francuskiego. Przez drugą część dnia, przez pozostałe trzy godziny będę testował swój język francuski. Będę robił testy online i będę miał godzinną konwersację z native speakerem. No i zobaczymy, jak mi pójdzie. Cel na ten środek nauki, na te testy to jest mieć poziom B dwa. Zobaczymy, czy się uda, być może się nie uda, ale być może się uda. Zobaczymy w przyszłym odcinku i chętnie wrócę do Was z wiadomością zwrotną, czy się udało, czy nie. Zapraszam za tydzień. Salut.